Złapaliśmy się na tym, złapałaś się, kochana kobitko, że se na przykład powiedziałaś, jesteś kretynką. I poczułaś się, jak się złapiesz na tym, że się źle poczułaś, to zobacz, że zrobiłaś to sobie sama. I tu jest bardzo ważny myk. Nie masz sobie powiedzieć, no pewnie, że jestem głupia, bo jeszcze se dowaliłam. Nie, masz sobie powiedzieć, jestem wspaniała, bo zauważyłam.
O, to jest w ogóle super zmiana perspektywy, no.
Już się zaczyna robota ciężka.
Tak.
Tak, zmiana perspektywy. Zobacz, dziewczyno, jesteś zdolna i uważna. Złapałaś się na tym. Pochwal się pierwsze. Pocałuj się w łapkę. Moje dziewczynki na grupach się za wszystko całują w łapkę. Ja też. No bo tutaj najłatwiej, nie? To jest kawałek ciałka kochanego. Potem sobie rozejrzyj się, co takiego się stało, że sobie wyzywasz siebie od kretynek. Czy to było wielkie, czy niewielkie? Czy to było powtarzające się? Czy to było coś zupełnie nowego? Czy to jest coś, co robisz po prostu nagminnie? Czy to warto? Zobacz sobie. I przede wszystkim uzmysłów sobie, co tu się jedno za drugim stało. I że ci jest z tym przecież źle. No i co masz sobie w tym momencie zrobić? Powiedzieć, przepraszam cię, kochanie.